Świat ultra rzadkich i ultra drogich samochodów jest zapewne dla większości, jak nie wszystkich widzów kanału, niedostępny, ale mimo to czasem fajnie jest z czystej ciekawości się z nim zapoznać. Nie tak dawno stworzyłem film na temat samochodów, które mogą zyskiwać na wartości. To z kolei dało mi inspirację do stworzenia tego filmu. Jakie są najrzadsze i najdroższe samochody świata? Unikaty, o których większość osób nie ma pojęcia, a wśród kolekcjonerów nierzadko są przedmiotem legend i domysłów? Cóż, przekonajmy się, zapnijcie pasy, jedziemy! Zanim przejdę do tematu tego filmu, to pragnę poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep z częściami motoryzacyjnymi iparts.pl, który właśnie obchodzi swoje 13. urodziny. iparts już od ponad dekady pozwala wam szybko i sprawnie znaleźć części zamienne oraz elementy eksploatacyjne do swojego samochodu. Dzięki wygodnej wyszukiwarce macie pewność, że znalezione produkty pasują do waszego auta. A w razie jakichkolwiek pytań, eksperci infolinii iParts.pl zawsze pomagają rozwiać wszelkie wątpliwości. A zawsze lepiej kupować online, bo dzięki temu mamy pewność najlepszej ceny. Dodatkowo specjalnie dla Was na hasło powagowani dostaniecie 7% zniżki na zakupy. Więcej informacji znajdziecie w opisie filmu, a teraz wracamy do tematu tego odcinka. Na początku dwa słowa wyjaśnień. Jest to stuprocentowo subiektywne zestawienie, najrzadszych i najdroższych samochodów świata, bo na dobrą sprawę niezwykle ciężko jest takie parametry obiektywnie zmierzyć. Co można nazwać najrzadszym samochodem świata? Jeśli założę firmę powagowanie supercar company i z własnej fanaberii stworzę dosłownie jeden egzemplarz samochodu, to obiektywnie można go nazwać najrzadszym autem świata? Może i tak, ale w praktyce takie zestawienie byłoby bez sensu. Ciężko również określić najdroższy samochód świata. Łatwo jest zmierzyć wartość pojazdów, które były sprzedawane na aukcjach za rekordowe sumy, ale co z unikatami spoczywającymi za zamkniętymi kolekcjonerskimi bramami, jak na przykład pojazdy Sultana Brunei, które nigdy na żadne aukcje nie trafiły i pewnie nigdy nie trafią? Czy to oznacza, że są mniej warte? Wręcz przeciwnie, można szacować, że mają wyższą wartość bo są absolutnymi unikatami nie do kupienia, ale przez to też nie da się nadać czy zmierzyć ich konkretnej wartości. Więc jest to zestawienie w pełni subiektywne. Po prostu pragnę się z Wami podzielić rzadkimi motoryzacyjnymi perełkami ultra rzadkie, niedostępne, a przez to i po prostu szalenie interesujące i ciekawe. Mając to wyjaśnienie za sobą, lecimy naprzód, a zaczynamy od Stanów Zjednoczonych. Taker 48, znany także jako Torpedo, choć nigdy tej nazwy oficjalnie nie używano, był marzeniem konstruktora Prestona Takera. Rewolucyjny jak na swoje czasy samochód wyposażony był w wiele niezwykłych rozwiązań, często wyprzedzających swoje czasy. Montowany za tylną osią silnik pochodził z helikoptera Bell, miał 5,5 litra pojemności i 170 koni mechanicznych. A układem cylindrów przypominał boksera umieszczonego w pionie. Inżynierowie Takera przerobili go jednak z chodzenia powietrznego na wodne. Do innych innowacyjnych rozwiązań zaliczyć można felgi z magnezu, hamulce tarczowe, będące w latach 40. prawdziwą rzadkością, czy samouszczelniające się opony. Najbardziej charakterystycznym elementem był natomiast centralny reflektor zwany okiem cyklopa. Który służył do doświetlania zakrętów. Droga do wprowadzenia samochodu na rynek usłana jednak była przeszkodami od podwykonawców, poprzez problemy kadrowe i ekonomiczne firmy, aż po kontrolę amerykańskiej komisji papierów wartościowych, która wyczuwała w nim spisek. Taker bardzo szybko upadł, a finalnie modeli 48 wyprodukowanych zostało 51 egzemplarzy. Po więcej informacji zachęcam do obejrzenia filmu Tucker, konstruktor marzeń, a w kontekście torpedo dodam, że szacowana wartość samochodu oscyluje w granicach 9 milionów dolarów. Kolejny na liście jest niezwykły brytyjski prototyp samochodu sportowego. Markę Aston Martin zapewne znacie, podejrzewam jednak, że model Bulldog jest dla większości obcy. Sportowy coupé od Astona zaprezentowany został w 1980 roku. Uwagę zwracało kanciaste nadwozie o wysokości zaledwie 110 cm, drzwi typu Gullwing oraz pięć centralnie umieszczonych reflektorów Ukrytych za metalową pokrywą. Umieszczony centralnie podwójnie doładowany silnik V8 o pojemności 5,3 litra generował około 700 koni mechanicznych mocy i 677 Nm momentu obrotowego. Podczas pierwszej jazdy testowej pod koniec 1979 roku udało się rozpędzić buldoga do 307 km na godzinę. Jednak teoretycznie prędkość maksymalną szacowano na 381 km na godzinę. Brytyjczycy planowali produkcję modelu limitowaną do 25 sztuk, koniec końców jednak powstał zaledwie jeden prototyp, który na szczęście przetrwał do naszych czasów i znajduje się obecnie w rękach bliżej nieokreślonego amerykańskiego kolekcjonera. Teraz czas na samochód filmowy. Zazwyczaj, kiedy budowany jest jakiś unikalny samochód na potrzeby produkcji filmowych, to końcowy efekt można określić słowami fajny z daleka, ale daleko do fajnego. Składaki bez wyposażenia, które jedyne co, to mają się prezentować przed kamerami w kilku scenach. Inaczej jednak było w przypadku Ligi Niezwykłych Dżentelmenów i samochodu nazwanego The Spirit of Nemo. To kosmiczne auto jest w pełni funkcjonalne i bez problemu jeździ o własnych siłach, mimo czterech skrętnych kół przednich i długości prawie 7,5 metra. Zbudowany na ramię Land Rovera i napędzany v 8 Cadillaca pojazd, wyposażony został w nadwozie z włókna szklanego, przyozdobione rozmaitymi ozdobami i rzeźbami hydropneumatyczne zawieszenie i w pełni funkcjonalne wnętrze. Ręczne tworzenie pojazdu na potrzeby filmu pochłonęło 6,5 tysiąca godzin, lecz efekt jest spektakularny. Naturalnie wyprodukowany został zaledwie jeden egzemplarz. Czas powrócić do Stanów Zjednoczonych. Oldsmobile F88, wyprodukowany w 1954 roku, był samochodem koncepcyjnym marzeń, stanowiącym pokaz możliwości tej obecnie wymarłej amerykańskiej marki. Zbudowany na bazie podwozia z Chevroleta Korwety miał piękne nadwozie stworzone z włókna szklanego i sącą V8 o pojemności 5,3 litra z poczwórnym gaźnikiem. Co niezwykle ciekawe, mimo że pojazd miał wszelkie zadatki na to, by trafić do produkcji i odnieść sukces, to General Motors ubił projekt, ponieważ obawiano się, że Oldsmobile F88 zbyt mocno zagrozi i tak kiepsko się sprzedającej wtedy korwecie. Do dziś trwają zażarte dyskusje na temat liczby powstałych egzemplarzy. Na pewno powstały minimum dwa, ale chodzą głosy, że wyprodukowano łącznie cztery egzemplarze. Na 100% wiadomo, że jeden z egzemplarzy spłonął podczas pożaru magazynu i wiadomo na pewno, że do dnia dzisiejszego przetrwał jeden egzemplarz w kolorze złotym. Obecnej jego wartości nie sposób oszacować. Wiadomo natomiast, że na aukcji w 2005 roku sprzedany został za 3,2 miliona dolarów. Następną w kolejności mamy limuzynę stworzoną na specjalne zlecenie pewnego producenta opon. Maybach Excellero, wyprodukowany na zlecenie Fuldy, miał jeden konkretny cel. Posłużyć miał do przetestowania nowych opon niemieckiego producenta ogumienia z prędkością 350 km godzinę. Po 25 miesiącach od daty zlecenia pojazd był gotów. Maybach napędzany był podwójnie doładowaną V12-ką o mocy 700 koni mechanicznych. I momencie obrotowym 1020 nm. W 2005 roku we Włoszech na torze Nardo odbyła się planowana próba i zakończyła się ona sukcesem. Excelero osiągnął dokładnie 351,45 km na godzinę, potwierdzając tym samym wytrzymałość testowanej opony. Wyprodukowany w pojedynczym egzemplarzu Maybach jest w posiadaniu amerykańskiego rapera Birdmana, który kupił go za kwotę 8 milionów dolarów. A jako ciekawostkę mogę dodać, że oprócz prędkości maksymalnej, dwumiejscowa limuzyna charakteryzowała się również niezrównanym apetytem na paliwo, paliła bowiem 50 litrów wysokooktanowej benzyny na setkę. Co ciekawe, Maybach jest normalnie homologowany na drogi publiczne. thank uh you -huh. Znów wracamy do Astona i tym razem będziemy mieli polski akcent. Aston Martin DP215 Grand Touring był samochodem startującym w słynnym 24-godzinnym wyścigu Le Mans w 1963 roku. Zbudowany w zaledwie jednym egzemplarzu pojazd napędzany był 4-litrowym, sześciocylindrowym rzędowym silnikiem stworzonym przez Tadeusza Marka, słynnego polskiego inżyniera. DP215 Grand Touring był pierwszym samochodem, który przekroczył granicę 300 km na godzinę na prostej Mulzan starego toru Circuit de la Serve. W czasie wyścigu Aston kręcił czasy o 6 sekund szybsze na okrążeniu od Ferrari 330 i o 12 sekund lepsze niż Ferrari 250 GTO. Niestety awaria skrzyni biegów pozbawiła go wygranej, ale i tak na stałe zapisał się w historii. Do dziś, biorąc pod uwagę stary układ toru Le Mans, Aston Martin z polską jednostką napędową pozostał najszybszym przedniosilnikowym samochodem w historii wyścigu. Oryginalny egzemplarz ścigający się w 24-godzinnej imprezie został zlicytowany w 2018 roku za kwotę blisko 21,5 miliona dolarów. I jak się okazuje, to drugi w historii najdroższy brytyjski samochód zaraz po Astonie DBR1. Mówiąc o najrzadszych i najbardziej ekskluzywnych samochodach świata, nie sposób nie wspomnieć o marce spod znaku czarnego wierzgającego konia. Ferrari 250T Starosa, zbudowana w 1957 roku, zaprojektowana była ściśle jako odpowiedź na zmieniające się przepisy wyścigowe zakładające maksymalną pojemność silnika na poziomie 3 litrów. Napędzana wolnossącą V12, generującą 304 konie mechaniczne Ferrarka, na kilka lat absolutnie zdominowała świat wyścigów zarówno kategorii krótkodystansowych, jak i wytrzymałościowych, zapewniając włoskiemu producentowi mistrzostwo konstruktorów w latach 1958, 60 i 61. Od 1957 roku przez następne 4 lata zbudowano łącznie 22 egzemplarze. Jednak oprócz unikalności, na jej obecną cenę ma wpływ przede wszystkim przebogata wyścigowa historia pełna sukcesów oraz wpływ jaki wywarła zarówno na pojazdy konkurencji, jak i przyszłe modele Ferrari, w tym 250 GTO. W 2011 roku na aukcji w Pebble Beach egzemplarz 250 Testarossy sprzedany został za kwotę prawie 16,5 miliona dolarów. duża część takich perełek ma motor sportowe korzenie i nie inaczej jest w tym przypadku. Dwumiejscowy Roadster Jaguar D-Type został zaprojektowany typowo do startów w 24-godzinnych wyścigach Le Mans. Zarówno sześciocylindrowy rzędowy silnik, jak i wiele podzespołów dzielił ze swoim poprzednikiem C-Type'em, jednak wyróżniał się pewną pionierską jak na tamte czasy technologią. Był to pierwszy samochód z konstrukcją, którą można było nazwać monokokiem. Zainspirowana aeronautyką struktura kokpitu była wykonana z aluminium i stanowiła prawdziwą rewolucję. Oprócz tego, D-Type wyróżnia wyjątkowy opływowy kształt nadwozia i charakterystyczny, asymetryczny pionowy stabilizator aerodynamiczny, wspomagający stabilność jaguara przy wysokich prędkościach. Produkowany od 1954 roku brytyjski samochód zwyciężył w Le Mans w 1955 i 1956 roku, natomiast w 1957 brytyjska marka doznała potężnego ciosu. Pożar w zakładach Jaguara w Coventry strawił większą część maszyn, jak i planów konstrukcyjnych, przez co produkcja D-Type'a została przedwcześnie zakończona. Co ciekawe, liczba wyprodukowanych egzemplarzy stanowi przedmiot debaty. bowiem Jaguar twierdzi, że wyprodukowano ich 75. Natomiast wśród kolekcjonerów i pasjonatów zbierających dowody na ten temat panuje przekonanie, że staśmy zjechało dokładnie 71 sztuk. Jak wygląda sprawa z zagubionymi czterema sztukami? Nikt nie wie. Wiadomo natomiast, że D-Type z 1955 roku zlicytowano na aukcji w 2016 roku za kwotę prawie 22 milionów dolarów. Zapaleni gracze komputerowi z pewnością D-Type'a kojarzą na przykład z serii Gran Turismo, którą oczywiście w dobrej cenie kupicie na stronie naszego partnera G2A. W kontekście motoryzacyjnych perełek nie sposób również nie wspomnieć o najdroższym samochodzie, jaki kiedykolwiek został zlicytowany. I jest to dość świeża sprawa, bowiem Mercedes-Benz 300 SLR Ullanaut Coupe został sprzedany 5 maja 2022 roku za stratosferyczną kwotę 143 milionów dolarów. Na pierwszy rzut oka Mercedes-Benz 300 SLR Ulenhaut Coupe z 1955 roku wygląda jak zmodyfikowana wersja modelu Mercedes-Benz 300 SL Gullwing. W praktyce jednak jest to konstrukcja wywodząca się z modelu W196R wykorzystywanego w Formule 1. To na jego bazie Rudolf Ulenhaut zbudował dwa niesamowite super samochody. W skrócie, po tragicznym wypadku w Le Mans w 1955 roku, Mercedes wycofał się z rywalizacji w imprezach długodystansowych. Projektant ich samochodów wyścigowych poprosił niemieckiego producenta, by przekazał w jego ręce dwa niedokończone podwozia wyścigówek z zamiarem przebudowy ich na drogową wersję KUP. Oba stworzone w ten sposób 300 SLR-ki znajdowały się w rękach Mercedesa w ramach jego niepublicznej kolekcji samochodów aż do wiosny tego roku kiedy jeden z egzemplarzy został wystawiony na sprzedaż. Pieniądze ze sprzedaży przekazano na utworzenie fundacji pracującej nad ekologicznymi rozwiązaniami w motoryzacji. Co ciekawe, anonimowy nabywca zobowiązany został do niezakopywania go w garażu i prezentowania unikatowego Mercedesa publicznie na zlotach i imprezach. Jako bonus mam dla Was bardzo ciekawy współczesny włoski super samochód. Ikona Vulcano to połączenie włoskiego rzemiosła z chińskimi pieniędzmi inwestorów. Pewnie część z Was kojarzy markę z 20 sezonu Top Gear, kiedy nabijano się zarówno z samochodu, jak i z nazwiska jego projektanta. To, co jednak nas szczególnie interesuje, to fakt, że ikona Vulcano Titanium, bo tak brzmi pełna jego nazwa. To pierwszy na świecie super samochód wykonany z tytanu. Za inspirację posłużył tytanowy samolot SR-71 Blackbird. Dlaczego zdecydowano się na ten materiał? Tytan jest lżejszy od stali o około 45%, do tego nie koroduje, i świetnie znosi wysokie temperatury, stąd jego popularność właśnie w lotnictwie. Dlaczego jednak dopiero teraz powstaje pierwsze tytanowe auto? Cena tytanu jako surowca jest bardzo wysoka, a sam materiał ekstremalnie trudny w obróbce. Stworzenie pierwszej tytanowej karoserii zajęło 10 tysięcy godzin, a proces łączenia poszczególnych elementów odbywał się w próżni. Ta tytaniczna praca i nietuzinkowość zastosowanego materiału została podkreślona przez brak jakiejkolwiek powłoki lakierniczej na aucie. Wulkano napędzane jest silnikiem LS9 z korwety ZR1 o pojemności 6,2 litra i mocy 670 koni. W teorii ikona wulkano Titanium ma być dostępna w sprzedaży, w praktyce jednak powstał tylko jeden egzemplarz i na tym pewnie się skończy. Oto przedstawiają się najrzadsze i najdroższe samochody świata. Każdy z nich poza naszym zasięgiem, ale podziwiać je zawsze miło. W komentarzach dajcie mi znać, tylko proszę bez żadnej ściemy, o ilu spośród dzisiejszych aut wiedzieliście przed obejrzeniem materiału? Jeśli ktoś z was znał je wszystkie, to serio szacun, a uważam, że wynik na poziomie 3-4 aut już jest naprawdę mega dobry. Oficjalna odzież i gadżety powagowanych dostępne są w sklepie, który linkuję w opisie. Tam również znajdziecie opcję wsparcia kanału zarówno na Patronite, jak i tu bezpośrednio na YouTubie. Patroni, jesteście niesamowici i wasza pomoc jest naprawdę ważna. Jak zawsze po prawej stronie pojawiają się wam inne super ciekawe filmy, a po lewej stronie subskrypcja kanału koniecznie z dzwonkiem powiadomień. Z tej strony Robert. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Mamy już samochód z tytanu, no to co, czas na samochód z magnezu?